Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. My, kochani, mam nadzieję, że uzupełnimy jeszcze ten odcinek, który był, powinien być tydzień temu, ale spróbujemy być chociaż przez chwilę na bieżąco, więc to jest piąta niedziela zwykła. Jesteśmy w pierwszej niedzieli lutego, jeszcze trochę mamy czasu do Wielkiego Postu, a więc spróbujemy rozważać to, co Chrystus dzisiaj mówi. Dzisiaj Chrystus mówi, kochani, dwa bardzo proste obrazy dotyczące soli, dotyczące światła, a więc takich rzeczywistości, które nas otaczają, którymi się posługujemy praktycznie na co dzień. Zobaczcie, jak nasze życie może nie tyle od soli jest uzależnione, chociaż dla tych, którzy pracują w gastronomii, z pewnością w jakiś sposób tak. Natomiast od światła praktycznie jesteśmy wszyscy uzależnieni bez względu na pochodzenie, narodowość, język i tak dalej, ponieważ Ta, to, ten motyw światła nam po prostu w życiu bardzo mocno towarzyszy i spróbujmy pochodzić trochę w ciemności, spróbujmy pozostać bez oświetlenia, czy tego elektrycznego, czy nawet przysłowiowej świeczki. Na pewno dla wielu będzie to stanowiło niemały problem. Kochani, dzisiaj Chrystus używa, używa tych dwóch obrazów, aby nam przypomnieć, że to my, my jako ludzie mamy być taką szczyptą soli dla tego świata i iskrą e, światła dla, dla tego świata. E, mamy być jako chrześcijanie tymi, którzy dodają smaku tej rzeczywistości, w której się na co dzień znajdują, którzy wprowadzają jakiś promyczek nadziei, promyczek radości, promyczek właśnie pójścia inną drogą poprzez swoje życie, postępowanie. Kochani, żeby tak było, to nie jest wcale łatwym zadaniem. List do Diogneta, pochodzący mniej więcej z drugiego, trzeciego wieku, nieznanego autora po Chrystusie, powie nam, że jak czym dusza dla ciała, tym ma być chrześcijanin w tym świecie. Więc zadanie nie lada trudne, wymagające nie lada tutaj sposobności. Moi drodzy, ale najpierw trzeba się podpinać do Jezusa. Dzisiaj wielu chciałoby świecić jakimś światłem, ale chyba bardziej swoim niż Chrystusowym, bo ale nie podpina się pod Jezusa. Staje się powiedzmy jakimś, jakąś gwiazdką, gwiazdeczką, gwiazdorem, e, czymś, kimś, który błyszczy, ale swoim światem, jakimś wyimaginowanym, jakimś stworzonym na prędce. Natomiast jeżeli ja nie jestem podpięty pod Jezusa, to to moje światło w znaczeniu duchowym nie będzie miało żadnego znaczenia. W znaczeniu ludzkim może osiągnę jakąś karierę, celebryctwo, może ktoś się mną zainteresuje, pochwali i tak dalej, natomiast dla duszy tego człowieka nic się nie wydarzy. Dlatego, żeby nieść taką prawdziwą iskrę światła, taką szczyptę smaku, jak sól dla tego świata, dla ludzi tego świata, to trzeba, kochani, podpiąć się pod Chrystusa.
Chrystus nas chce posłać, ale mamy iść w Jego imię, w Jego mocy, nie w swoim, nie w swojej mocy. I wtedy, kochani, nawet najprostszy gest, najbanalniejszy, ale gdzie dodamy trochę Chrystusowej miłości, będzie miał kolosalne, fundamentalne znaczenie. Mamy dzisiaj za Pawłem mówić, ja nie błyszczę sobą, ja błyszczę Jezusem. Jestem przekazicielem światła Jezusowego. Moi drodzy, trzeba nam się ukorzyć przed Panem. Trzeba nam zaczerpnąć tej pokory i po prostu ruszać. I nie chodzi o to, żeby podejmować jakieś nadzwyczajne misje ewangelizacyjne, tylko w swoje środowisko pracy, szkoły, studiów, domu po prostu wprowadzać tę iskrę miłości. Jest to trudne. Dlatego tylko przez Chrystusa i z Chrystusem możemy to nie tylko czynić, ale będzie to dawało owoce. Może nie teraz, może nie od razu, ale za, nie wiem, za trzy, pięć, osiem lat, może w jakiejś bardzo trudnej sytuacji tego człowieka, który sobie przypomni, spotkałem takiego świadka wiary. Moi drodzy, Bogu serce, drugiemu człowiekowi uśmiech, a sobie krzyż. Niech ta dewiza prowadzi nas w ten kolejny tydzień. A na to wszystko niech nas błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn, Duch Święty. Amen.